Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj Jean Bart, a za jego sterami siedzi Cisek, bo myślę, że o to chodziło. Losowanie całkiem przyjemne, moment, zobaczymy salwę. Ładna salwa, ładnie dwie dychy na początek. Losowanie całkiem ciekawe, jest parę dziewiątek, parę ósemek i oczywiście tylko jedna siódemka, przecież matchmaker jest jaki jest, wcale się nie zepsuł. Oczywiście idziemy tutaj Jean Bartem, czyli starym, dobrym Jean Bartem. Dla tych, co go nie znają, polecam obejrzeć tą bitwę. To zaraz się go dobrze poznają, a dla tych, co go znają, to myślę, że dawno nie było Jean Barta, wpadła przyjemna bitewka, pomyślałem, że nagram także dzisiaj materiał z serii Battle Recall, czyli waszych bitew. Przy okazji przypominam, że można mi podsyłać bitewki, e-mail jest w opisie. Raz na jakiś czas wybieram najciekawsze i po prostu grupowo je nagrywam i wtedy są gdzieś tam w czasie puszczane, nie ma jakichś super kryteriów, po prostu na jednym momencie przychodzi moment, gdzie mam dziurę, że tak powiem, pomiędzy innymi materiałami, to nagrywam. Tutaj to jest właśnie ten moment, gdzie jest ta dziura i nagrywamy sobie Jean Barta. Losowanie przyjemne, pozycja całkiem ciekawa, biorąc pod uwagę, jak się nasi rozpłynęli, to całkiem dobra pozycja, taka przytomna. Bym powiedział, fajnie, to zawsze to Yumihari to bardzo pożałowało tego, że tutaj Jean Barcik się ustawił. W ogóle gramy w dywizjonie, gdzieś tam Santander pływa sobie aktualnie na B. W ogóle Pomer nasz wchodzi do B, biorąc pod uwagę, że tam jest Akizuki, to ciekawa decyzja. Tam nasi stoją pod A, czyli klasycznie. No a tu po prawej mamy Kansasa Yugumo, który próbuje w sumie nie wiem czego, w każdym razie głupio próbuje, bo po drodze ma Fletchera, więc jak tylko się zacznie robić nieciekawie, to Fletcher zaraz zejdzie. Ciekaw jestem, czy Yugumo czasem nie ma jakiegoś dzikiego planu popłynięcia po lotnie, bo tak to trochę wygląda, jakby w poprzedniej bitwie lotnia mu przeszkadzała i teraz postanowił się zemścić. Ładne przerzucenie się na hajki, Yumihari jest ustawione frontem, więc właśnie na Jean Barcie staramy się tą amunicją trochę żonglować, tak żeby dostosować się do sytuacji. Tam fajnie to Iowa gdzieś tam z daleka, coraz więcej takich Iowek spotykam, nie wiem jak wy, które sobie stoją pełną burtą do całej w sumie mapy w tym momencie i się cieszą. No ale cóż, no tak sobie wybrali, tak sobie grają, co zrobisz, nic nie zrobisz. Jeżeli chodzi o Jean Barta, dla tych, co go nie znają, jest to jedna z najlepszych dziewiątek premium, niestety obecnie niedostępna. Jean Bart B jest mniej więcej raz w roku na czarny piątek dostępny do kupienia. Jest to naprawdę całkiem fajny, uniwersalny pancernik, który potrafi zrobić naprawdę niezłe uszkodzenie i w sumie w tej bitwie tych uszkodzeń trochę będzie. Trochę ich będzie, co w przypadku tego, że jesteśmy polosowani na dziewiątki głównie, jest całkiem ciekawie, bo pamiętajcie, że no w sumie jak nas polosuje na dychy, no to tamtych hapeków pływa zdecydowanie więcej, więc łatwiej jest tam zrobić taki wynik jak tutaj. W takim przylosowaniu jak dziś, jak teraz, gdzie jest dziewiątki, ósemki, no i jedna siódemka, tych hapeków pływa już mniej, co już nie jest takie hop siup, więc polecam obejrzeć całą bitwę, bo to się będzie całkiem Całkiem nieźle działo. No Jean Barcik, no to na co można ponarzekać, to jego niski kaliber dział, gdzie tam czasami brakuje jednak tego przebicia, ale jest to całkiem niezły bat na krążowniki. Jeżeli tylko fajnie się ustawią, to tutaj rzadko są przebicie na wylot, całkiem często wchodzą peny, to są jednak 380. Mamy dopałkę w razie gdyby się zrobiło ciepło, gdzieś tam możemy sobie, gdy nam coś pokaże burtę, to możemy szybko wykorzystać tą jego możliwości i gdzieś tam odpalić sobie dopałkę i całkiem nieźle karać to, co postanowiło pokazać burtę. Z tego co widzę, o właśnie miałem mówić, że Yumihari chyba postanowiło zakończyć udział w bitwie i po prostu szło przed siebie. Kansas zakończył jego agonię. Tymczasem mamy trzy okręty u nas straty, po drugiej stronie dwa, u nich dwa pancerniki, u nas pancernik, krążek. Już oczywiście nie mamy niszczyciela w dominacji. To jest jednak cios w plecy. Tu za to chyba będziemy mieli zaraz po Fletcherze. Za to o manewr, który wykonuje Yugumo, jak na razie się udaje, co ciekawe. Udało mu się przesmyknąć tam pomiędzy Runem, Fletcherem, gdzieś na blisko mapy i ciekaw jestem, czy on faktycznie tak po prostu płynie sobie po złości po lotnie. Zrozumiałbym ten manewr, gdyby nie to, że mamy bitwę dominacyjną. Takie zagranie w bitwie dominacyjnej po części skazuje drużyny na to, że muszą zdecydowanie więcej sami zrobić, niż to, co powinien robić niszczyciel. No ale cóż, na to też niestety nic nie poradzimy. Możemy sobie tylko patrzeć, jak Sputnik 29 to Yugumo zasuwa i nic nie robi. Także o, przy okazji kapitan się odpalił. Mamy 50 tysięcy zrobione, w międzyczasie jedna cytadela i chyba właśnie zaczyna nam się pojawiać opcja na kolejną cytadelę, bo Run postanowił zrobić zakręt śmierci, chociaż dla niego chyba to tak nie do końca zakręt śmierci. A, szkoda. No tak, dycha wpadła. Szkoda, bo właśnie nam się marnuje dopała, to już w ogóle podwójna szkoda, ale widzę, że Cisek się tutaj napalił na Montpellier, które też tutaj po części pokazywało burtę, trochę przestało. Ja bym jednak strzelił do tej Iowy. Ja bym jednak strzelił do tej Iowy, bo znaczy, w sumie z drugiej strony to jest Iowa w stylu, która i tak cały czas będzie burtą stała. Co by się nie działo, to i tak będzie burtą, więc z drugiej strony może i lepiej pozbyć się radaru, żeby nasze niszczyciele miały trochę luźniej, zwłaszcza że ten radar zbliża się do naszego potężnego Yugumo, który gdzieś tam z daleka może mieć niedługo problemy przez radar na Montpellier, no ale no cóż, pozbyć się krążownika z radarem to dosyć ważne zadanie. Jest Jäger po lewej, więc mogą się zrobić w międzyczasie małe problemy. Na nasze nieszczęście nasza ochrona przeciwko niszczycielom właśnie poszło na dno. Santander całkiem nieźle sobie radzi z walką z niszczycielami i Jäger będzie miał tutaj właśnie bardzo fajną drogę do Jean Barta i może to być całkiem niebezpieczne. Czyżby miał być pierwszy frag? Oczywiście, że nie. Jak żeby, po co i dlaczego? Pierwsze torpedy Yugumo puściło. Mamy 12, zostało nam 12 minut, 12,5 minuty do końca bitwy, czyli 7,5 minuty bitwy minęło. I co ciekawe, Yugumo właśnie zrzuca pierwsze torpedy. Ciekawe, no interesujące. Stoi w miejscu sobie w ogóle to Iowa. I właśnie zaraz zbierze torpedy. Robi się, nie zbierze, bo Yugumo nie trafi chyba. Tak, pierwsze torpedy Yugumo nie trafione. Ładne 30 tysięcy prawie, dwie cytadele fajnie pod wieżę wrzucone. Ładna salwa, podoba mi się, ładna. A drugie torpedy może? A nie, to chyba były torpedy.
Montpellier? Serio? Puścił torpedy w ogryzka zamiast w stojący pancernik? Naprawdę? No, to jest w ogóle Yugumo na dopałce, tak swoją drogą. Puszcza torpedy pojedynczo. Dobra, w sumie to nie ma więcej pytań. Pozostawię to do końca bitwy bez komentarza. W każdym razie mamy ciekawą sytuację w bitwie. Puścił 3 wyrzutnie z 4 i właśnie sobie z tą jedną gdzieś tam pływa, bo zużył dopałkę. O, właśnie zużył kolejne torpedy. Dobra, miałem nie torpedować. A ja mam oczywiście, tak jak wspomniałem, cały czas burtą. To jest ten typ gracza, który burty nie oddaje, cały czas stoi burtą, więc gdzieś tam cały czas staramy się trochę poobijać. Jest Runik, który też tutaj po części zaczął trochę pokazywać, tylko teraz się dekontuje, chociaż może jest szansa. No i pojawił się problem w postaci Jägera i Akizuki w pobliżu. Ładna salwa, ładna. Szkoda, że nie kończąca, zostało tam 5000, ale ładnie to weszło w runa. Cytadela plus 4 na wylot, więc trochę tam zabrakło. Trochę bliżej śródokręcia było, to może by się udało. W każdym razie pojawił się Jäger, za nami jest Kansas oraz Nebraska, więc myślę, że one przyciągną trochę bardziej tą pierwszą uwagę na siebie ściągną Jägera. Ja tu bym się zaraz... Trochę szkoda tej dopały na runa, chociaż z drugiej strony jest frag. Pierwszy w końcu zrobiony. A, no i oczywiście żadne torpedy w Iowa nie trafiły. No, dobra, <laughs> miałem nie komentować. To cio. Ja bym się przełączył już na hajki i gdzieś tam zajął się tym Jägerem, bo to może być spory problem w dalszej części bitwy. Co prawda mamy 3 kapy, no ale mamy stratę mocną, mocną w punktach. Ciekaw jestem, czy Kansas, czy... Nie, niestety nie udało się na tyle odwrócić, ale coś tam dodatkowo trafiła. Przy okazji Nebraska i Kansas tak też przyjęły zasady uciekamy przed Jägerem. Nie dziwię im się, co prawda Kansasowi trochę się zejdzie, zanim ucieknie przed Jägerem, no ale ma taką opcję jak najbardziej może, więc czemu nie? No mamy kapy, punkty się gdzieś tam zbierają, co prawda jest trochę strata w punktach, więc trzeba będzie to nadrobić. Czyli trzeba będzie to nadrobić w postaci zatopienia na przykład lotni, tudzież tej Iowy, bo wtedy fajnie się punkty wyrównają, no chyba że Jäger zacznie sprzątać te pancki za nami, ale Jäger właśnie ma problem w postaci Schulza. Ciekaw jestem, jak tam aktualnie ta wymiana idzie. Dobrze idzie. Jäger poszedł na dno. Niestety Schulz ma jeszcze teraz problem w postaci Akizuki na B, ale chyba tam się chłopaki podymili. Podymili się, nie widzą, więc mamy trochę spokoju. Tam wymiany, jeżeli chodzi o B. Co prawda Akizuki niestety to B weźmie, co może być trochę, trochę, trochę problemem w skutku tej bitwy, bo właśnie zajęli A, właśnie podbiorą nam B i dzięki temu, że mają sporą przewagę, może nam się sytuacja w bitwie mocno rozjechać. Ja na miejscu naszego aktualnego bohatera popłynąłbym raczej trochę bardziej w lewo. Nie mówcie mi, że ty... Nie no, muszę to skomentować. To już jest drugie czy trzecie, chyba trzecie torpedowanie tego Yugumo w stronę lotni. I gość nie trafił. Gość nie trafił. Nie trafił stojącej Iowy, nie trafił prawie stojącej Pobiedy, no.
No niestety Schulz właśnie zginął, a Kizuki go dojechało, także tam po wymianie z Jegierem nie za wiele zostało hapeków, no ale mamy tutaj łakomy kąsek w postaci lotni, więc trzeba się go pozbyć, bo to jest kąsek, który też może tu w pewnym momencie bitwy, tę bitwę wygrać, lub jeżeli go skasujemy, to może bitwę przegrać czerwonym, więc ładnie duży kaliber wpada, 180 tysięcy zrobione, my dalej z jednym fragiem, Iowa ucieka, no i trzeba by się zacząć interesować trochę tym środkiem, chociaż łakomy kąsek dalej tutaj kusi, żeby zeżreć tego 55 tysięcy hapeków, tym bardziej, że Yugumo dalej nie jest w stanie trafić tej lotni, więc w sumie czemuż by nie. No oczywiście bohaterska Nebraska zużyła samolotu, żeby spróbować zabrać fraga. Idzie Iowa pełną burtą, dobra decyzja, w ogóle ten... A, Yugumo się świeci, bo gdzieś tam z lotni dostał spota i o, to może być ładna salwa. A, kurde, ładne 5 PN, ładnie 11 tysięcy już z saturacją nam złapało, ale gdyby to poleciało trochę niżej, to byłaby szansa na jakąś fajną cytadelę. Gdzieś tam te chłopaki z tyłu próbują pobiedę trafić, ale średnio im to wychodzi, więc pobieda dalej sobie gdzieś tu płynie. Jest szansa na fraga numer 2 i mamy fraga numer 2. Była szansa, szansa została wykorzystana. I właśnie to jest ten moment, w którym trzeba się odwrócić w drugą stronę i gdzieś spróbować dogonić punktowo to czerwonych, bo sytuacja jest naprawdę nieciekawa. Kolejne torpedy płyną w Iowę. Zobaczymy. Oczywiście nietrafione, idą jeszcze jedne, chociaż te drugie wyglądają, jakby chciały jednak trafić. Ja pewnie bym się w tym momencie przełączył na Haeki, żeby gdzieś tam w tą Iowę kliknąć, tym bardziej, że tu gdzieś w okolicy jest, chociaż w sumie tu jest Neptun też, więc z drugiej strony. Nie, kolejne torpedy też nie trafiły. Szkoda, że w podglądzie bitew nie można zobaczyć też statystyk innych graczy. Zobaczylibyśmy, ile torped wypluł, a ile trafił ostatecznie. Niestety. O, zaczyna strzelać. Okej. O, dwa pożary z lotni, ale można ugasić, bo lotni już nie ma. Coś tam zaraz naprawka pewnie popracuje. No i ładnie, ale <laughs> widzę, że to jest walka Goliata i tak dalej, bo zarówno Iowa nie umie trafić w Yugumo, jak i Yugumo nie umie trafić Iowę. Dobra, Cisek, zostaw ich, zostaw ich, niech się tam bawią. Niech się tam bawią, wymieniają, trochę im to tam zejdzie, więc daruj sobie, ewentualnie spróbuj może tą Iowę przed tym, zanim... A, dodatkowa z Iowy ubije Yugumo, nie? W ogóle miejsce, w którym, miejsce to jest A3, nie? Czyli taki skrajna w zasadzie granica mapy, w którym tam rzadko jakiekolwiek okręty się pojawiają. No chyba, że ktoś goni lotnię na przykład, nie? I spotyka Iowę, nie? Iowę na A3. No, jest to całkiem normalna sytuacja w bitwie, także wybacz, Cisek, że tak mocno zwróciłem na to uwagę, ale całkiem niezła komedia z tego jest, więc postanowiłem to trochę jednak skomentować. No dobra, próbujemy dobić tą Iowę. Gdzieś tam Nebraska znowu poleciała. Niestety czerwoni zaczęli brać C.
Co może być skutkowo ostatecznie dla nas złą wiadomością. Income, w sumie Impla zaraz zejdzie. Andalucja gdzieś tam mocno ucieka. Kansas jest w drodze. Od początku bitwy, jak tylko wypłynął z respa, to jest w drodze cały czas. Miejmy nadzieję, że Nebraska z Kansasem sobie gdzieś tam z tą Iową poradzą, no bo ta Iowa cały czas i tak burtą stoi do wszystkich i tak. Dobra decyzja tu podejściu do B, bo te punkty jednak gdzieś tam trzaskają, to jest dosyć ważne. No i pytanie to teraz, gdzie jest Akizuki i w jakim jest stanie, ile tam HP-ków jeszcze pływa, bo to jest dosyć, dosyć ważne, żeby się go pozbyć, bo pomimo tego, że my tutaj będziemy gdzieś tam te kapy próbować podbierać, to w tym momencie, żeby wygrać, musimy zacząć kasować czerwonych i to kasować ich w trybie ekstremalnie szybkim. Colorado z prawej, halo, Colorado z prawej, halo, nie? Ładnie burtą płynie, nie? Okej, dobra, nie. No to, czyli nie. Widzę, że tutaj jest, tutaj zapaliło się światełko, że Neptun idzie ładną burtą, więc jest tutaj ciśnięcie do Neptuna, który gdzieś tam powoli zaczyna zwalniać. Ciekaw jestem, czy się będzie dymił. Będzie się dymił, czy się nie będzie dymił? Chyba się dymnie. Albo może nie. To jest chyba moment, w którym będzie przerzuta już. Ale Władek tam ładnie pokazuje też burtę. Zastanawiam się w sumie, bo tutaj czerwoni Akizuki z lewej... O kurde, ma sporo hapeków, niedobrze. Niedobrze. Oni, pewnym ten Władek w sumie z Neptunem tutaj dosyć mocno pusznęli, spotkali lotnie i przestali puszować. Jakby się zatrzymali, nie? Ciekawe. Ciekawa decyzja, nie powiem, interesująca. Niestety Akizuki poszło w dym, więc za wiele nie zrobimy. Trochę niżej, albo w sumie to może być też błąd powtórki. Nie, właśnie, może być błąd powtórki, bo czasami w tych powtórkach się tak zdarza, że pokazuje wyżej niż... Bo głównie to odczuwam na swoich bitwach, gdzie wiem, że trochę wyżej czy niżej celowałem, a powtórka pokazuje i tak swoje, gdzie chce. Więc zaraz będzie po Neptunie, więc mogło się skończyć pierwszą salwą, ale RNG zdecydowało, że nie. Idą torpedy z Akizuki numer 1, frag numer 3 zrobiony, jeszcze tylko dwa fragi do upragnionego Krakena, 238 tysięcy za nami. No i zaczyna się kluczowy moment bitwy, co w sumie ostatnio w bitwach nie spodziewa się tak fajnej wymiany okręt za okręt. I fajna bitwa tutaj rozegrana, fajnie się to rozkładało. I ja bym już się przerzucał na haeki, bo jednak haekowo może tutaj całkiem nieźle przełożyć, zwłaszcza że Akizuki ma całkiem sporo hapeków. Z bliska ładnie nad peny wejdą i ładna powinna być salwa. Szkoda tylko, że nie ma już dopałki. Można by to jakoś fajnie, chociaż to może być już frag. Niestety nie. Jak haeki, pamiętajcie, że przy takich walkach z niszczycielem na takiej odległości, w przypadku haeków, najlepiej sobie podzielić salwę, żeby saturacja rozeszła. Żeby się lepiej saturacja rozeszła, bo wtedy możemy fajnie walnąć z haeków w jedną część okrętu, potem chwilę poczekać i walnąć drugą część okrętu. W przypadku apeków i tak będą nadpeny, a na nie saturacja nie działa, więc można po prostu walnąć pełną salwą i że tak powiem, fajrant. A tak lepiej na hajkach sobie rozdzielić. To taka mini porada w trakcie bitwy. Oczywiście Władek to rykoszety, będzie przełączenie się na hajki. Otóż to gdzieś tam z prawej jest Colorado, na szczęście Kansas bierze C, trochę punkty się wyrównały. No i mamy przed nami dwa pancerniki, które trzeba teraz skończyć. Władek raczej szybko zejdzie, tu zaraz wejdą hajki, więc zaraz zacznie być kasowany. Colorado z prawej będzie walczyć o OB, co ciekawe. Mamy tu wsparcie Andalucji, Władek się nie interesuje, więc Andalucja gdzieś tam cały czas będzie go obijać, 250 tysięcy zrobione, no i cały czas szansa na Krakena jest. Jakby się udało dokończyć tego Władka i gdzieś dorwać to Colorado, a biorąc pod uwagę, jak Colorado płynie, to nawet jest szansa dorwać, no to może ładna tutaj salwa zapeków, no i niestety właśnie sytuacja, właśnie szansa na Krakena zdechła, bo Andalucja spaliła Władka, ale szansa na jeszcze jakieś fajne uszkodzenie jest, bo Colorado nie zatrzymuje się w tym kapie, tylko idzie cały czas przed siebie, więc teraz dobijemy Colorado, chociaż zostały nam 2 minuty do końca bitwy. Gdyby Colorado jakimś cudem, gdyby Colorado nie płynęło przed siebie, tylko się cofało i wycofałoby się całkowicie, to byłaby szansa, że gość zdobyłby samotnego wojownika, gdyby tak nie raszował. Gdyby się wycofał, to wygrałby ostatecznie na punkty, bo przewaga punktowa była całkiem spora czerwonych. A zwłaszcza jakby się tam na przykład Władkowi udało Andalucję dobić, to już w ogóle byłaby szansa na to, że jeszcze wygrają i do tego Colorado miałby szansę jeszcze nikłą na samotnego, bo Władek musiałby zginąć wcześniej niż Andalucja, czyli gdzieś tam salwa kończąca z Władka musiałaby skończyć. To jeszcze Colorado mogło samotnego wojownika zrobić, a tak właśnie jest obijane już końcówka bitwy, w zasadzie dożynki na biednym Colorado. Colorado w międzyczasie Nebraskę jeszcze zabrało, co ciekawe, 275 tysięcy zrobionych, a my zaraz sobie przejdziemy do podsumowania, tylko trzeba chwilę poczekać, aż to Colorado postanowi zejść, a jakby pokazało burtę, no to już w ogóle byłoby całkiem fajne, bo zakończyłoby agonię swoją i czerwonych. Bo całkiem ciekawa bitwa, nie powiem, fajnie się to komentowało, było kilka fajnych sytuacji. No i do tego to jest jedna z tych lepszych bitew do komentowania, gdzie drużyny się wykruszają po trochu, a nie jedna drużyna zdycha, a druga gdzieś tam próbuje to wykończyć. I frag numer 4, tak jest, przechodzimy do podsumowania. Podsumowanie prezentuje się następująco, ładnie ponad dwie bańki zarobione, trochę expa, trochę free expa, medali trochę wpadło, prawie 300 tysięcy, 292 tysiące zrobione, 4 fragi, 6 zestrzeleń, 130 trafień w celu, 6 cytadel, 2 podpalenia, zajęcie, pomoc w zajęciu trochę dodatkowej i aż jedno wykrycie. Bazowo mamy tutaj 3181 bazowego, następny był Schulz robiąc 1800. Władek coś tam pograł, Akizuki, Montpellier próbowali, nasz kolega w IOC 955, a co ciekawe nasz kolega w Yugumo zrobił 1500 bazowego. Nieźle, nieźle musiał tam naspotować, biegając gdzieś tam daleko. Raport szczegółowy, no to 14 z obeków, 268 z pepeków, coś tam z dodatkowej, chwila z pożarów, trochę peloty, 1 600 000 wytankowany. Także jak na ten rozrzut, biorąc pod uwagę, w ogóle zwróćcie uwagę, że Colorado, które było jedyną siódemką, Gdzie on tu był? Przeżył do końca bitwy, także też ciekawe. Bazowo 860, kredytów do 160, 160%, łącznie 1,5 miliona więcej, 2300, tak pokazuje, ile bazowo było zdobyte hajsu. Dzięki pięknie za podesłanie bitewki, fajnie się komentowało, fajnie się w niej działo. <laughs> Czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się, hejo, do następnego, pa!